Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku i y, tym razem wyniki losowania. Y, p- to są wyniki losowania spod tego filmu z openingu za jedenaście tysięcy coinów. I tutaj naprawdę dużo osób podało z was swoje niki, ponieważ rozdaję Cupid Camerawoman. A więc zakręćmy i zobaczymy, kto wygra. Wszystkich, kto, y, każdy, kto pisał nick, to każdego dodałem tutaj na koło. I uwaga, kto wygrywa? X drowerku Q Q jeden. Dobrze, skopiujemy sobie yy, chwila. Skopiujemy sobie jego nick. Ctrl C, dobra. Yy, wy nie widzicie teraz, jak jestem na Robloxie, ale ja mu wysyłam już w, w, przez Post Office ym, Cupid Camerawoman. Mam nadzieję, że dobry nick podałeś. No i wysyłamy, confirm. Wysłane. A więc dzięki za oglądanie, do następnych odcinków. No i, yy, i w tym odcinku, mm, w sumie to nie, w następnym odcinku będę coś rozdawał, a więc siema.